Zgodnie z wynikami sondaży exit poll i late poll PiS traci władzę. Opozycja demokratyczna triumfuje, Trzecia Droga zaskakuje wynikiem, podobnie jak Konfederacja. Ja jestem Konrad Zaskroniec, a wy oglądacie Info dwadzieścia cztery News. Witam Was w Info dwadzieścia cztery News, najbardziej obiektywnym, rzetelnym i sarkastycznym programie informacyjnym w Polsce. piętnastego października o godzinie dwudziestej pierwszej poznaliśmy wyniki sondażu Exit Poll wykonanego przez pracownię Ipsos. Według tego sondażu Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory z wynikiem trzydzieści sześć i osiem dziesiątych procent. Na drugim miejscu była Koalicja Obywatelska notująca trzydzieści jeden i sześć dziesiątych procent. Na trzecim miejscu Trzecia Droga z trzynastoma procentami. Na czwartym Lewica z wynikiem osiem i sześć dziesiątych procent. I na piątym miejscu Konfederacja z wynikiem sześć i dwie dziesiąte procent głosów. Jeśli spojrzymy na to, ile dane ugrupowanie będzie miało mandatów w Sejmie, to okazuje się, że Zjednoczona Prawica traci większość. Prawo i Sprawiedliwość zdobędzie jedynie dwieście mandatów. Koalicja Obywatelska, Trzecia Droga i Lewica będą mieli łącznie dwieście czterdzieści osiem mandatów. W takim wypadku, nawet gdyby PiS poszedł w koalicję z Konfederacją, to nic to nie da. Warto tutaj zaznaczyć, że jedyne ugrupowanie, które mocno straciło na tych wynikach w porównaniu do dwa tysiące dziewiętnastego roku, to Lewica. Sprawdziłem wyniki exit poll z dwa tysiące dziewiętnastego roku i wynika z niego, że w tamtym okresie Lewica zdobyła prawie dwanaście procent i mogła liczyć na czterdzieści trzy mandaty. Oznaczałoby to spadek przez cztery lata o ponad trzy procent oraz stratę trzynastu mandatów. Mimo to po ogłoszeniu wyników sondażu exit poll w sztabie Lewicy panowała dosyć pozytywna atmosfera i mimo wszystko chyba nie ma się co dziwić.
Nasze postulaty, które nieraz żeśmy zgłaszali, będą wprowadzane w życie, bo po to jest partia, po to jest formacja, żeby zdobywać władzę, żeby w ramach tej władzy wprowadzać swoje marzenia w życie. Po to jesteśmy. Wszyscy wiedzą, że bez nas się nie da stworzyć rządu. Tak samo jak nie da się tego rządu stworzyć bez Trzeciej Drogi i bez Koalicji Obywatelskiej. Taka pewność daje spokój. Taka pewność daje naprawdę mandat do tego, żeby dowozić nasze tematy.
Tak, partie opozycyjne na chwilę obecną zrealizowały swój cel, czyli będą w stanie odsunąć PiS od władzy i prawdopodobnie będą miały większość w Sejmie.
Ciekawe tylko, czy się dogadają i ciekawe, czy ostateczne wyniki będą podobne do tych, które widzieliśmy w sondażu Exit Poll. Według sondażu Late Poll PiS i Koalicja Obywatelska trochę tracą, dzięki czemu zyskuje Trzecia Droga oraz Konfederacja. Przypominam też, że nie są to ostateczne wyniki, a jedynie sondaże. Z dokładniejszą oceną należy poczekać do oficjalnych wyników, chociaż wydaje się, że Zjednoczona Prawica nie będzie samodzielnie rządzić. I może zdarzyć się tak, że nowy rząd, czyli Lewica, Trzecia Droga i Koalicja Obywatelska, przy dobrym wyniku Konfederacji może mieć nawet większość do zmiany konstytucji. Nie wiem, jakie dokładnie zmiany w konstytucji taka większość miałaby zaproponować i traktuję to po prostu jako ciekawostkę. Wydaje się, że największym wygranym według przedstawionych sondaży jest Trzecia Droga, która musiała przekroczyć ośmioprocentowy próg dla koalicji i w wielu sondażach balansowała na granicy tego progu. Biorąc to pod uwagę, trzynastoprocentowy, a nawet ponad trzynastoprocentowy wynik jest naprawdę bardzo dobry.
piętnastego października skończyło się w Polsce kłótnie i rozdawnictwo, a zaczęła się współpraca i inwestycje w naszą przyszłość.
Pojawiają się głosy, że P S L będzie chciał się dogadać z PiS i za stołki dać Zjednoczonej Prawicy większość. Nie wiem za bardzo, skąd ten pomysł, przecież obecnie Trzecia Droga jest głównym koalicjantem Tuska. Dlaczego mieliby z tego zrezygnować na rzecz PiS i na dodatek zdradzić swoich wyborców? Oprócz wygranych mamy też przegranych, czyli wspomnianą już Lewicę, która straciła poparcie i mandaty w porównaniu do dwa tysiące dziewiętnastego roku oraz Konfederację, która notowała nawet po dwanaście do trzynastu procent w sondażach. Szacowało się, że zdobędzie nawet pięćdziesiąt mandatów i będzie decydować o kolejnym rządzie. Wynik wczorajszego exit poll i dzisiejszego late poll jest ogromnym rozczarowaniem. I jak powiedział sam prezes Nowej Nadziei Sławomir Mentzen, po prostu porażką.
Ten wynik to jest exit poll, sondaż przeprowadzony na dużej próbie w dniu wyborów, ale dalej tylko sondaż. Ostateczne wyniki mogą się jeszcze trochę zmienić. Ale nie ma co ukrywać, że wiele się nie zmienią i że ponieśliśmy porażkę. Mieliśmy wywrócić ten stolik i wszystko wskazuje na to, że się nie udało.
Tak jak już wspomniałem, należy poczekać na ostateczne wyniki wyborów, chociaż ja nie nazwałbym wyniku Konfederacji porażką. Porażką byłoby nieprzekroczenie progu wyborczego albo zanotowanie gorszego wyniku, tak jak na przykład Lewica. Sukcesem w obecnej sytuacji byłoby w mojej opinii podwojenie liczby posłów, czyli gdyby z Konfederacji ostatecznie do Sejmu weszło dwudziestu dwóch do dwudziestu pięciu posłów. A tak to wydaje mi się, że możemy mówić co najwyżej o rozczarowaniu.
Uważam, że musimy zaczekać na wyniki oficjalne. Jeżeli okaże się, że liczba wyborców, których przekonaliśmy, będzie większa niż w poprzednich wyborach, czyli będzie iść w kierunku półtora miliona i liczba posłów, których wprowadziliśmy, będzie większa, A siła tej reprezentacji merytoryczna też będzie większa, to moim zdaniem będziemy mogli mówić o skromnym, zdecydowanie poniżej oczekiwań, ale jednak pewnym sukcesie. Ale jak to będzie, to musimy zaczekać na oficjalne wyniki. Jak się okaże, że liczba wyborców będzie mniejsza, czy posłów będzie mniej, no to wtedy słowa o porażce są uzasadnione.
Warto tutaj zaznaczyć, że istnieją jeszcze inne sondaże wyborcze, z których wynika, że Konfederacja może liczyć nawet na dwadzieścia pięć mandatów. Z sondażu Exit Poll O G B wynika, że opozycja miałaby znaczącą większość, a z Konfederacją mogłaby nawet konstytucję zmieniać. Wydaje mi się, że taki wynik w obecnej sytuacji byłby sukcesem Konfederacji. Trzeba też powiedzieć, że w związku z rekordowo wysoką frekwencją w tych wyborach, Konfederacja, notując nawet taki sam procentowy i mandatowy wynik w porównaniu do poprzednich wyborów parlamentarnych, pozyskała o wiele więcej wyborców niż w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Z dokładniejszą oceną warto wstrzymać się do oficjalnych wyników, które pewnie będą we wtorek. Obecnie jednak wygląda to tak, że Zjednoczona Prawica nie będzie rządzić, opozycja tak zwana demokratyczna przejmie władzę, a Konfederacja będzie miała podobną rolę, jaką miała przez ostatnie cztery lata. Trzeba mieć tylko nadzieję, że Rada Liderów Konfederacji oraz działacze Konfederacji, ci na samej górze, pójdą po rozum do głowy, ogarną, dlaczego tak się stało, skąd taki wynik i kto wie, może w końcu zaczną słuchać działaczy, którzy są na dołach i budują struktury, i zaczną słuchać również swoich sympatyków. Zastanawia mnie też, czy tak wysoki wynik Trzeciej Drogi, jeśli oczywiście pozostanie taki do końca, nie przyczyni się do tego, że w Sejmie wylądują pan Ryszard Petru oraz pan Artur Dziambor. Ale to by była niespodzianka. Wolnościowcy będą mieli swojego posła w Sejmie, a Ryszard Petru nie będzie musiał wszędzie jeździć za panem Sławomirem Mentzenem, ponieważ będzie go miał na miejscu w Sejmie. Ja jestem Konrad Zaskroniec, a wy oglądaliście Info dwadzieścia cztery News.